Co to był za panel?
Czy da się na trzeźwo? Tak się nazywał panel.
Aha. A w kontekście, że tak powiem, branży rozrywkowej, tak?
Przede wszystkim branży rozrywkowej, tak.
Ja wiem, że twoja odpowiedź brzmi tak, nie? Że się da, bo jak gdyby starasz, bo udowadniasz to.
Zależy.
Myślisz, że się nie da?
Niektórzy pewnie, u niektórych pewnie nie. Ja mówię o sobie zawsze.
Mhm. Dobra, a gdybyśmy nie mówili tylko o tobie, to bo ja mam wrażenie, że przeszkadza nie na trzeźwo już, że ten mit tego rock'n'rolla w rock'n'rollu i przedawkowywania rock'n'rolla w rock'n'rollu już trochę jest dziaderski.
No.
To już jest trochę, wiesz, ja się zaczynam wstydzić, nie, siebie stamtąd, nie?
Bo zaczyna być obciachem, co? Tak.
Że tak sobie, jak sobie pomyślę, kurna, przecież no, w wielu sytuacjach po prostu chujowy, nie?